Polo, co robisz?
Siemano, co tam? No nic, pakuje się mordeczko niestety.
Smutno ci?
Smutno trochę, no kurczę, szybko ten czas minął tutaj w Nowym Jorku. Fajnie było.
Ile byłeś?
dziewięć dni.
Mm, dokładnie.
Szybko było, a ty, a ty ile byłeś?
Ja już jestem dziesięć lat i kilka dni.
Nie, ale szybko, nie, poleciało tak o, powiem ci, że fajnie, bo jakby codziennie dzisiaj gadałem właśnie z ziomkiem, z Tomkiem, jak to daleko, pozdrawiam. Mówi, jak tam Nowy Jork, zajawka? Ja mówię, chłopie, codziennie jest zajawka, bo tu na dobrą sprawę wiesz, no gdzie nie, sam wiesz jak jest, gdzie nie wychodzisz, no to no pakuje się.
No pakujesz się, bajzel.
Gdzie, gdzie nie, gdzie nie wychodzisz, to jest, wiesz, no coś się dzieje cały czas. Jest jakby, no, idziesz na jedną ulicę, no nic się nie dzieje, idziesz na drugą ulicę i jakbyś miał ochotę, to jesteś w stanie nagrać z całego jakby z jednej ulicy materiał. Tyle jest do roboty, tyle się dzieje, jakieś pop-upy, eventy, a, imprezy, ktoś gra, cały czas są jakieś przedstawienia, mnóstwo street art, tu ktoś rysuje, tu ktoś maluje, tutaj tańczy, tu na głowie się kręci, no wszystko jest.
Mhm. Niekończący się materiał, co?
No, no jakby, powiem, słuchajcie, namówcie Adama w komentarzu, żeby zmienił, żeby zmienił nick na Instagramie, żeby było go łatwiej znaleźć i żeby założył taki kanał na YouTubie, gdzie na przykład będzie testował jakieś dobre jedzonko, powiedzmy raz w tygodniu gdzieś tu w Nowym Jorku, bo jest taka ciekawostka, że jeżeli chcielibyście codziennie iść do innej restauracji w Nowym Jorku, no to nie starczyłoby wam życia i w międzyczasie jakbyście tam, nie wiem, chodzili naście dwadzieścia lat do tych restauracji, to powstałoby tak dużo nowych, że no mówię, nie starczy po prostu życia, żeby wszędzie pójść.
Hmm. Mm.
A ja się pakuję i, i w sumie tyle.
Ostatnie słowa?
Będę tęsknił za Nowym Jorkiem. Wpadnę z chęcią. A no, tak jak nie planowałem nigdy przyjechać jakoś, to już w półtora roku trzeci raz.
No.
Najdłuższy teraz wyjazd i no, mam nadzieję, że przyjadę. Nie, nie wiem jak szybko, może w przyszłym roku na, na, na tak będzie ciepło.
Nie ma problemu, wpadaj. Zawsze się zmieści, zmie- znajdzie jakieś miejsce dla ciebie.
To jest, to jest, powiem wam, wygodne.
O. Elegancko. To co, kończymy?
Kończymy. Idziemy jeść, idziemy jeść, idziemy jeść, ty!
No to kończymy. Jedziemy jeść. Jak zwykle zresztą.
Powiedz, co idziemy jeść.
No, dzisiaj zostaliśmy zaproszeni na um, pizzę.
To pokażemy taką dopiero.
Ale ta, ale ta pizza będzie pokazana, więc um, czekajcie i się dowiecie. Niespodzianka.
Idziemy w kierunku restauracji. Nie wiem, czy to będzie cokolwiek widać, ale tutaj są zawody od rana w siatkę. Więc tutaj zastanawiałem się, co mi tu piszczy od rana i krzyczy.
A to jest jakiś spory turniej. A, tu pewnie będzie lepiej widać. Tak na szybko wam tylko pokażę, bo jesteśmy właśnie na spacerze w stronę knajpy. Coś tam grają te. Coś tam grają. Jak wrażenia z tego, że jadę? Łezka się kręci wokół?
Mm, to jeszcze się, jeszcze będzie czas płakać.
Jeszcze będzie, a my słuchajcie, wchodzimy do, do Big Bite, to są pizze od dwóch metrów, słuchajcie.
Na razie nie płaczę.
A wzwyż mamy tu rezerwację, więc wchodzimy.
Metr osiemdziesiąt zwyż.
Metr osiemdziesiąt.
Zwyż.
Dobra, wchodzimy.
Do trzech metrów bodajże.
Do trzech metrów, słuchajcie, pizza, zobaczcie. Tak to wygląda. Moi drodzy, zjedliśmy Kasia, Przemek, Adam. Jak wrażenia?
Takie. Tyle zostało.
Zostało...
Pod, podgość do góry, do dołu. O tak.
No tak, ile było? Metr osiemdziesiąt?
Było metr osiemdziesiąt.
Metr osiemdziesiąt. Przamaliśmy no niemalże wszystko za taki jeden mały karton. Jak smakowało?
Zajebiste, polecamy.
Tak? Się nazywa Big...
Przepyszne.
Big bye.
Gigabyte. Dobre było?
Tu masz nazwę.
Słuchajcie, Gigabyte.
I adres.
To jest adres. I do was jeszcze pytanie. Będziecie tęsknić?
Tak, i czekamy na ciebie.
No może kiedyś przyjadę. Ty koleżko? Już łezka leci?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Jeszcze twardy.
Słuchajcie, idziemy jeszcze znaleźć... A...
Będziemy płakać za tobą.
Idziemy znaleźć jeszcze Arizonkę.
Ale jak będziesz odjeżdżał, to będę płakał.
Dokładnie, idziemy znaleźć Arizonę, to jest najpopularniejszy napój tutaj. Chyba w takim każdym deli, w każdym markecie.
No nie w każdym.
No nie w każdym, bo słuchajcie, wczoraj była taka sytuacja, że wczoraj szukaliśmy, ile?
Ale byliśmy, byliśmy i nie było. trzynaście ulic przecież.
Z godzinę chyba szukaliśmy, czterdzieści minut mówi, szukaliśmy, to jest napój, który niemalże jest w każdym deli po dolara.
Nie no, z czterdzieści minut może.
Pokazywałem wam kiedyś na filmie, ale tam takiej bardziej fancy części nie można było znaleźć. No i co? Ostatni, że tak powiem, ostatnia Arizonka. Pijemy na pół i jedziemy po plecach i pomału a będziemy się pewnie udawać na lotnisko. No i pożegnanie. Dzięki, byku. Jedne mordki, w sumie jedna mordka.
Trzymaj się, mistrzu.
Ja już, słuchajcie, jadę do, na lotnisko. Zaraz się pożegnam z drugimi mordkami, a najpierw musimy dojechać na J F K. No i dobra, pożegnanie. Dawaj.
Do następnego.
Dzięki. Dzięki bardzo. Słuchajcie, mega sympatyczni ludzie. Jesteśmy już na J F K i lecimy pomału dalej. Odprawiłem się, poszło dość sprawnie, żadnych pytań. Podszedłem, dałem paszport. Dzień dobry. Wklepali numer dokumentu, wydrukowali. Dziękuję, do widzenia, żadnych pytań.
Co mnie cieszy. Idę przejść a, przez bramki. Siądę sobie na spokojnie, moi drodzy, i podpowiadam takie wasze Q and A, które zadawaliście na Instagramie. Stwierdziłem, że zrobię to w osobnym odcinku, a dzisiaj jeszcze to będzie taki jeden luźny z Nowego Jorku, ale no nie dało się a, tyle wyczarować, tym bardziej spędzałem czas z, ze znajomymi i znacie mnie dobrze, po prostu kamerę wyłączam, kiedy a, po prostu wiecie, no są normalne, najnormalniejsze w świecie prywatne rozmowy, każdy chce się czuć komfortowo, więc przejdziemy przez bramkę i zrobimy takie krótkie podsumowanie Nowego Jorku, powiem wam mniej więcej, ile pieniędzy musicie mieć, aby tutaj przyjechać. No, takie tam ploteczki. No i moi drodzy, siemano, chciałbym zrobić podsumowanie Nowego Jorku, podsumowanie tego, co się działo. Bardzo spontaniczny wyjazd, a troszkę nieplanowany, troszkę planowany. Jak wiecie, mieliśmy zrobić Gujanę, ale niestety nie udało się, ponieważ nie mogliśmy znaleźć lotów wylotowych z Gujany. A gdziekolwiek poszły strasznie ceny w górę, więc a, tak można powiedzieć improwizacja, która skończyła się na Surinamie i locie do mm, Nowego Jorku. Mój kolega Baza był mniej dni ode mnie, ale się okazało, że nakręcił tyle materiału, plus miał przerwę w nagrywaniu i tego materiału finalnie ma więcej ode mnie, w sensie puszcza go później, a jak ja. I dostałem pytania, poprosiłem was, żebyście zapytali, żebyśmy zrobili raz, a porządnie takie Q and A odnośnie Nowego Jorku. Wiem, że mieliście sporo pytań, więc chciałbym na nie wszystkie odpo- odpowiedzieć. A jakie są ceny komunikacji miejskiej w Nowym Jorku? I bilet jednorazowy, który czasami się opłaca, jeśli jeździcie maksymalnie dwa razy w ciągu dnia, kosztuje dwa siedemdziesiąt pięć dolara. Nie wiem, jaki jest kurs w dniu dzisiejszym, jak nagrywam, bo ten dolar skacze, słuchajcie, kosmicznie. Jak ja odbijałem się wczoraj chyba, to kosztował a, trzynaście złotych mniej więcej. I jest tak, albo płacicie kartą waszą a, kredytową, debetową, jakąkolwiek płatniczą na bramkach i płacicie dwa siedemdziesiąt pięć, lub jeśli chcecie wziąć kartę, no to dwa siedemdziesiąt pięć plus dolar karta. Jeśli kartę zatrzymujecie, to tylko później doładowanie. Najlepiej się oczywiście opłaca tygodniowy bilet, który kosztuje trzydzieści trzy dolary plus jeden dolar karta. To jest trzydzieści cztery i macie nielimitowaną liczbę a, połączeń. Jak łatwo można policzyć, mniej więcej za te trzydzieści cztery a, dolary mielibyście chyba dwanaście, trzynaście a, przejazdów, coś koło tego. Czyli na dobrą sprawę czasami w ciągu dnia robicie cztery, pięć, sześć, zależy jak intensywnie poruszacie się po Nowym Jorku, więc moim zdaniem najlepiej po prostu wziąć a, taki tygodniowy, jeśli jesteście nawet trzy dni, to się powinno opłacać.
Co biorą ci wykręceńcy na ulicach? Eee, z reguły jest to fentanyl w większości przypadków i teraz są jakieś w ogóle miksy. Czytałem wiadomości dwa dni temu chyba, że kartel z Sinaloa gdzieś tam przerzucił z Meksyku do a, Stanów Zjednoczonych jakąś największą w ogóle ilość tabletek a, połączonych. Coś, nie, już nawet powiem wam, nie wiem, co to są za chemiczne a, składniki. No ale mówię, dużo po prostu syfu i widać tych ludzi mnóstwo. Wczoraj na przykład widzieliśmy typa, który miał, było jakieś trzydzieści parę stopni, on miał długą bluzę nałożoną i pod tą bluzą miał taką słomę, takie wiecie, jak a, pojedziecie na wieś i weźmiecie sobie takie, wiecie, siano po prostu włożył sobie pod ciuchy i wystawała mu tu, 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 więc widać, że dużo jest takich a, świrów. Najlepszy punkt w New York City, który zrobił na tobie mega wrażenie i który poleciłbyś zobaczyć. Mm. Wydaje mi się, że Times Square na pewno robi robotę, jeżeli pójdziecie wieczorem, zobaczycie te wszystkie neony i nieważne, czy to jest w środku tygodnia, czy na weekend, naprawdę jest w stanie zrobić wrażenie, tym bardziej, że prawie każdy film a, gdzieś tam się opierał na tym Times Square. No moim zdaniem dużo jest takich rzeczy, które a, widzicie w telewizji, przyjeżdżacie i mówicie, ja pieprzę, przecież widziałem to gdzieś tam na filmie na przykład. Jest takie fajne uczucie. Myślę, że to na pewno jest w stanie zrobić robotę. A, no mówię, takich miejscówek jest mnóstwo. A no most brukliński warto przejść, zobaczyć Times Square. Kurczę, no można było wymieniać po prostu do końca, znaczy bez końca, przepraszam. Gdzie tanie noclegi w Nowym Jorku? Niestety muszę was a, rozczarować, nie ma czegoś takiego jak tanie noclegi. Powiedzmy, słuchajcie, na dzień dzisiejszy, jeżeli chcielibyście cokolwiek taniego e, ogarnąć w Nowym Jorku, to żeby was nie okłamać, a Nowy Jork na dzień dzisiejszy, jeśli byście chcieli ogarnąć, no to najtańsza opcja, którą można znaleźć na Bookingu, to pięćdziesiąt osiem dolarów na Upper West Side, pięć przecinek sześć gwiazdki i później jest hostel, a, który jest na tej samej dzielnicy, to jest a, Górny Manhattan, słuchajcie, Upper West Side, sześćdziesiąt cztery dolary, osiem trzy. Więc to jest taka chyba najtańsza opcja i to jest łóżko. No i później są dalej łóżko sześćdziesiąt sześć dolary i później prywatny Lower East Side cztery i pół, e, bardzo słaba opinia. Ludzie pewnie piszą, że strzelam, że jakieś getto za dolarów e, siedemdziesiąt, więc mówię, po prostu trzeba często uważać, bo bardzo często są na jakiś, kurczę, średnich dzielnicach ulokowane. Kolejne pytanie. Yy, czy te miasto rzeczywiście nie śpi? Pyta Latino jedenaście. To Adam, którego pozdrawiam serdecznie z tego miejsca, opowiadał na swoim filmie, że to jest tak, że z reguły imprezy kończą się o godzinie czwartej, z klubów ludzie wychodzą, wsiadają w transport, wracają do chaty, a kolejni wstają już w tej godzinie czwartej, piątej i na pierwsze zmiany na przykład jadą do pracy, więc można powiedzieć, że to takie sformułowanie, a jeżeli chodzi o, o to, że Nowy Jork nie śpi. Eee, Zewsząd słychać, że Nowy Jork zrobiło się niebezpiecznie po a, wariacie, jak jest teraz. Ja jestem w stanie stwierdzić, że dużo można zaobserwować rzeczy. Jeżeli czytacie na bieżąco informacje z Nowego Jorku, chyba nie polecam będąc na wakacjach, bo to się można za łeb złapać. Na dobrą sprawę codziennie jest jakiś, kilka razy dziennie a, informacja, że tutaj ktoś został kosą, tu kogoś postrzelili. Raczej to są z reguły jakieś, wiecie, a, zatargi między y, gangami, ale trzeba na pewno mm, uważać. Nam się nic nie trafiło, chociaż mieliśmy jedną sytuację, że gościu do nas się zesrał na, w środku dnia, po prostu był pijany, podszedł do nas, podszedł do mnie dosłownie na centymetr i już miałem ochotę go trzasnąć w ryj, ale sobie myślę, no nie mogę, bo, bo zaraz będzie, nie wiem, że, że, uderzy, że uderzyłem go, ponieważ jestem na przykład rasistą. No, ciężko stwierdzić. Słyszałem, że ogólnie zrobiło się po całym a, tym ruchu a, B L M, wiadomo jakim, który był właśnie też na przykład w Nowym Jorku, zrobiło się zdecydowanie niebezpieczniej, ale to są opinie ludzi, którzy mieszkają lat mnóstwo w Nowym Jorku i to najróżniejsi, to nie chodzi tylko i wyłącznie o Polaków. A pytanie jeszcze jedno, czy jest bardzo drogo? Czy jest bardzo drogo? Zależy. Jeżeli a, pracujesz w Polsce i masz jakąś taką, powiedzmy, polską wypłatę, nie wiem, dwa i pół tysiąca złotych, to może być drogo. Tak jak przyjedziesz, to możesz po prostu zobaczyć, że jest, a, że sporo kasy będzie szło, ale jeżeli, tak jak słyszałem, jeżeli pracujesz w Nowym Jorku, to nie jest wcale aż tak drogo, bo można zarobić naprawdę dobre pieniądze. Są ludzie, którzy gdzieś tam na budowach zarabiają po pięćdziesiąt dolarów na godzinę. czterdzieści, trzydzieści. Za takie pieniądze można sobie pozwolić na naprawdę dużo, bo jak macie pięć dych na godzinę, obiad gdziekolwiek w knajpie można zjeść za, nie wiem, dziesięć dwanaście, więc za, można powiedzieć, godzinę pracy jesteście w stanie Na cały dzień kupić sobie jedzenie, napoje i, i jeszcze coś tam poopłacać, więc mówię, jeżeli mieszkacie w Nowym Jorku i pracujecie, nie wydaje mi się, że to jest nie wiadomo jak drogie miasto. Nawet można było za siedem euro, za siedem dolarów się najeść u Chińczyka, ale jeżeli jedziecie z Polski, można odczuć, a ktoś też pytał, ile mniej więcej trzeba mieć pieniędzy, aby przyjechać do Nowego Jorku. Moi drodzy, liczyliśmy ostatnio z Adamem na tydzień, jeżeli chcielibyście przyjechać sami, jedna osoba, a, która chciałaby spać w prywatnym jakimś a, pokoiku, nie licząc właśnie hostelu, od trzeba około jedenastu do dwunastu tysięcy złotych. Przeloty, a, nocleg, yy, komunikacja miejska, jedzenie, atrakcje i tam raz na jakiś czas wyjście do jakiejś tam dwa razy, może trzy razy do jakiejś tam knajpki, ciut lepszej może i gdzieś tam pójść do baru ewentualnie, więc trzeba mieć kasę. Jeżeli chcielibyście spać w hostelu, no to myślę, że około dziewięć tysięcy się zmieścicie, bo mówię, loty zależy w jakim okresie, trzeba tak liczyć około no teraz trzech tysięcy złotych, bo trochę poszło w górę, plus tak jak mówię, najtańszy hostel sześćdziesiąt cztery dolary razy ilość nocy, którą chcecie spędzić, plus te trzydzieści dolarów, trzydzieści cztery dolary na transport, liczcie około trzydzieści dolarów na jedzenie bez szaleństw. No i mówię, atrakcje, bilety wstępu, więc po prostu można sobie usiąść i to wszystko przekalkulować. I ostatnie pytanie a, od Arka. Oczekiwania przed pierwszym wylotem a rzeczywistość, którą zastałeś na miejscu. Czy możesz powiedzieć po trzeciej wizycie w... A, dobra. Oczekiwania przed pierwszym wylotem. No kozacko. Pierwszy raz, jeżeli byłem w Nowym, jak byłem w Nowym Jorku, właśnie jeździłem z Kasią i Przemkiem, wozili mnie i ja mówię, jechałem tak, od łeb mi się ukręca, mówię, ja pieprzę, tutaj dym leci z, jak wiecie, z, z tych, z tych a, y, kanałów, tutaj jakiś ogromny budynek, tutaj wszystko, wiecie, no mówię, to co widzicie w telewizji, na filmach, na teledyskach, wszystko da się a, zauważyć. Jest to na pewno a, swojego rodzaju takie ekscytacja. E, rzeczywistość. No, Nowy Jork to brudne miasto. Widać mnóstwo szczurów, myszy, karaluchów, które biegają dosłownie wszędzie po nocy, w ciągu dnia. A w wielu sklepach są też koty, które po prostu ganiają te, te, te myszy na przykład. E, co możesz powiedzieć po trzeciej wizycie w Nowym Jorku? Co Cię zaskoczyło pozytywnie, a co rozczarowało w mieście? E, tak więc byłem trzy razy, te pierwsze dwa były krótkie i były w zimowej porze, teraz w lato byłem dłużej. Myślę, że było lepiej, ponieważ jest cieplej, można więcej czasu spędzić na świeżym powietrzu, jest więcej sztuki na mieście, jest więcej e, ulicznych e, przedstawień, które mi jak najbardziej odpowiada. Dzieje się mnóstwo. Ilość bo- bodźców, które człowiek przez ten tydzień a, siąknie, to jest, słuchajcie, no kosmos, no cały czas coś jest, więc mówię, to jest takie miasto, gdzie warto przyjechać raz w życiu i zobaczyć, jak wygląda Nowy Jork. A w zimę było fajnie, ale jednak lato to jest zupełnie inny klimat, naprawdę dzieje się mnóstwo na ulicy, imprezy, no cały, każdy coś znajdzie dla siebie, nieważne z jakiej jesteście kultury, a co wam się podoba, jaka, jaką niszę gdzieś tam macie w głowie, czy, czy nie wiem, czy chodzi o religię, czy chodzi o w ogóle podejście do życia, coś dla siebie znajdziecie. I co mnie zaskoczyło pozytywnie, a co rozczarowało w mieście? A no właśnie bardzo duża liczba takich psychicznie mm, chorych ludzi, którzy, nie wiem, chodzą, drą do was mordę. Nie warto na nich zwracać uwagi, wiadomo, ale są tacy, którzy mogą was zaczepić, można poczuć się nieswojo, na przykład tak jak ten gościu pierwszego dnia, który wyciągnął fujarę a, w tramwaju, w metrze, przepraszam. I takich czasami, to jest taki mm, specyficzny uczucie, jak wiecie, że jesteście w takim metrze na przykład, oprócz was są może, nie wiem, dwie osoby i na przykład jest gościu, który, no nie wiem, wyciągnie kosę. I co robicie? Ostatnio jechał gość na przykład, który miał, słuchajcie, nożyczki ze sobą, no i wstawał i te nożyczki mu upadły. No nie miał złych zamiarów, ale tak sobie człowiek myśli, a co by było, gdyby się na przykład do was zesrał? A też słyszałem o dużej ilości, powiedzmy, e, czy dużej, no jakiejś tam ilości, że czasami ktoś lubi sobie kogoś popchnąć pod, pod metro, więc jak zobaczycie, tury, turyści podchodzą pod metro, że tak powiem, do linii i, i patrzą, jak jedzie pociąg, a lokalni stają i, i plecami do, do ściany na przykład, a się gdzieś tam przyklejają. No dzie, dzieje się dużo, trzeba uważać. Oczywiście polecam Nowy Jork. A czy jest niebezpiecznym miastem? Zależy, gdzie się chodzi, trzeba po prostu uważać. Wydaje mi się, że nie zwracać uwagi na ludzi, nie patrzeć im w oczy, nie jakiegoś kontaktu z nimi, nie próbować utrzymywać z takimi, mówię, chorymi ludźmi po prostu na ulicy. Trzeba zostać obojętnym w stosunku do nich i raczej powinno być ok. No mówię, mi się nic nie przytrafiło, moim znajomym raczej też nie. Jakieś tam wyjątki, ale to wszędzie na świecie coś się może stać, że ktoś, nie wiem, tam was nawyzywa, czy tam, no jakby no wszystko, tak? Więc to tyle, moi drodzy. Dziękuję bardzo za oglądanie materiałów z Nowego Jorku. Pozdrawiam was serdecznie. Myślę, że większość z was już domyśla się lub wie, gdzie jestem. Zobaczycie to w kolejnym odcinku. Miało to być zrobione na lotnisku. Jakby ta dalsza część albo bardzo głośno, nie dało rady tego zrobić, więc stwierdziłem, że lepiej poczekać i zrobić to w miejscu spokojnym, gdzie będę mógł się wyrazić, gdzie będę mógł usiąść, położyć kamerę i w spokoju, bez rozpraszania się zrobić materiał, gdzie odpowiem na wasze pytania. Więc jeszcze raz dziękuję wszystkim mordkom, które a, spotkałem w Nowym Jorku, poznałem.
O kurczę, sorry, spędziliśmy bardzo miło czas. Sorki, a, że nie odezwałem się do wielu osób, gdzie pisaliście mi na maile lub Piotrek zadzwoń, Piotrek a, a, skontaktuj się. Niestety, słuchajcie, no czas był ograniczony, ja nie miałem możliwości zobaczyć się z każdym, nie miałem możliwości każdemu odpisać. Jakby ten te dziewięć dni minęło mi bardzo, bardzo, bardzo szybko. A, obiecuję poprawę, no ale mówię, jestem tylko człowiekiem, jestem jedną jednostką i nie jestem w stanie się, wiecie, rozmnożyć, żeby z każdym a, spędzić czas. Chciałbym naprawdę, ludzie są zawsze sympatyczni, ale mówię, jak gdzieś tam człowiek ma poplanowane w głowie, że zrobi materiał, a jest ciężko. Tym bardziej mówię, nie jestem w stanie odpisać, bo czasami było tak, że wstawiałem film i na przykład po pięciu dniach dopiero ktoś odpisywał, gdzie ja zaraz powiedzmy już miałem w planach wlatywać. Więc nie gniewajcie się, że wam nie spędziłem z wami czasu na przykład, czy coś tam, ale no człowiek był zabiegany, od rana do wieczora kręciliśmy materiały. Tak więc pozdrawiam was serdecznie, moi drodzy. Nowy Jork zawsze spoko. Zapraszam, polecam. Do zobaczenia. Hej.
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide away from me.